Mam dla Ciebie dziś przeciwzapalny napój z kurkumą i imbirem. Pomaga złagodzić codzienny ból stawów. Tylko nie mów, że nigdy nie odczuwałeś bóli mięśni czy stawów. A co do tego potrzebujesz? Zobacz, tu masz skład. Wystarczy Ci pół szklanki mleka roślinnego, pół szklanki wody, jedna łyżka kakao, pół łyżeczki cynamonu, 1/5 łyżeczki mielonego imbiru, 1/4 łyżeczki kurkumy, szczypta mała gałki muszkatołowej, soli kłodawskiej, odrobina pieprzu czarnego, pół łyżeczki oleju kokosowego i na samym końcu miód do smaku. Nie martw się, przygotowanie jest bardzo, bardzo proste. Wystarczy podgrzać wodę i mleko w rondelku, dodać przyprawy i kakao i odstawić na kilka minut. Na końcu dodaj miód i wlej do swojego ulubionego kubka i po prostu się delektuj. Taki właśnie napój zadziała, zobaczysz, silnie przeciwzapalnie, przeciwbólowo. Po prostu będziesz się po tym lepiej, lepiej czuła i będziesz odczuwała mniejszy ból. Spróbujesz? A po więcej ziołowych treści wskakuj tutaj na zielonydetox.pl i koniecznie zaobserwuj nasz profil.